Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
Cześć, kochani, jesteśmy już w Nowym Jorku na Grand Central. Wychodzimy, znaleźliśmy wyjście, także idziemy. Taksówki stoją. Witam Was, kochani, serdecznie w ten walentynkowy dzień i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zabieram Was ze sobą.
hold my hand. In other words,
Byliśmy w konsulacie polskim po paszport. Polska flaga. <laughs> Pan stoi, można sobie zdjęcie z panem zrobić. Udało nam się zamówić i przedłużyć nasz paszport. Wypełniliśmy aplikację. Teraz jedziemy na Brooklyn Bridge, jesteśmy Subway.
hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song
Jesteśmy już na Brooklyn Bridge. Od razu z wyjścia żeśmy przyjechali i jest wejście ludzi i oczywiście multum.
To oryginalny.
No, taki właśnie inny.
Nie, nie udaje.
A tutaj mamy Brooklyn Bridge.
and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Da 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 da
W całej okazałości widać teraz Brooklyn Bridge. O, przeszliśmy się właśnie, teraz idziemy na Brooklyn. Jeszcze tak po tej stronie tak daleko to nie byłam, ale w sumie tutaj to nic nie ma.
da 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 da. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Byliśmy w tym kościele St. Paul Chapel. Widzieliśmy zabytki, które były związane z World Trade Center. Tam był też taki ołtarz, przy którym ludzie się zbierali po prostu i modlili za swoich znajomych, rodzinach, którzy zmarli.
Mamy jeden World Trade Center, tutaj mamy drugi World Trade Center, tutaj się wchodzi najwidoczniej. Wiem, że jest observation tam na samej górze. No może tędy się wchodzi w tych kolorowych budynkach. Jestem w mallu, od razu koło World Trade Center. I tak to wygląda ze środka. Ciekawe. O, tutaj właśnie jest ten mall. A tutaj tak wygląda. Mamy różne zwierzaczki. Tam z tyłu był słoń nawet.
Mm, mm,
Świątecznie mamy świąteczne wydanie Nowego Jorku. W lutym.
mm, mm. Fill my heart with song.
Tutaj mamy piękne miejsce. Dużo drzew. No ale liści nie ma na drzewach. Słońce wychodzi. Idziemy, idziemy, idziemy. Jak tam nogi nie bolą?
Stopy.
Stopy.
Nogi nie.
Nie, nie. A taki mamy widok przed sobą, z boku.
Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, in other words.
W restauracji, w którym się znajdujemy, to jest ta, tak się nazywa. Złożyłam już zamówienie. Moje danie, shrimp capellini.
Fajny masz ten projekt.
Tutaj mamy salmon, też ładnie wygląda. I rybka smażona na piwie. <laughs> Smacznego.
Smacznego.
Piękne. Mamy zachód słońca. W restauracji, w której żeśmy byli, to ta. A tu mamy zachód słońca. Piękny.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and
Witamy na statku, to jest taka modna taksówka w sumie i będziemy jechać teraz. Jeszcze nie wiem, w jaką stronę, ale jedziemy, kupiliśmy tickety. Nie wiem, czy zakręcamy, czy nie. Zakręcamy, czy w drugą stronę jedziemy? Nie wiem. <laughs> Nie pojechaliśmy tam, gdzie trzeba.
fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. The words, please be true. In other words,
Jestem w herbaciarni, mamy takie ciasteczka, to jest w ogóle jakieś japońskie, chińskie, nie wiem, co to jest, ale fajnie, bo mają gorącą herbatę. My przyjechaliśmy z tego statku i jest nam trochę zimno. Zagrzejemy się, nie?
Tak.
Tak, weźmiemy jakąś herbatkę?
No, gorąco.
<laughs> Gorąco.
Ja chciałem, bo zimno.
<laughs> Zimne, fajne są takie w środku z takich bubbles, no ale zimnej się nie napijemy.
I love you. Da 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 da. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long Oh, I worship and adore. In other words, please be true. In other words,
Oh Allah, you're the light that shines above. You're the reason I never give up. You're the one I try for, live my life for, give up all I have. You're the melody, you're the key, all the inspiration I need. And when times get tough, I know you'll stand by me. You are the love I need, the one who is guiding me. And you know my destiny, for you are the light, and you are my life. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh,
Tutaj mamy ciekawy budynek. Zobaczcie, to są takie balkoniki. Idzie się tymi balkonami. Fajnie, fajnie. A tu mamy budkę z jedzeniem. Śniadanie, lunch, kolacja. Jak kto woli. O. Jesteśmy prawdziwymi New Yorkami. <laughs> Napis widzicie? New Yorker <laughs> na budynku jest.
oh. Your words light up my heart.
Jestem w piekarni. Mamy tutaj słodkości. Dużo, dużo rzeczy do wyboru. Teraz sobie coś wybierzemy. Wow, fajne miejsce. <laughs> Wybraliśmy takie coś. Idziemy kupować. Jesteśmy na Times Square. Światełka za nami, przed nami, z boku. Wszystko tutaj jest. Ludzi jest multum, ale nie jest tak dużo, jak byliśmy w lato. Także fajnie. Tutaj pan sprzedaje fajne balony świecące. A tu przed nami piękny widok.
This connection I felt from the start. Never lose sight of my dreams. Without you, where would I be? And although I feel like I'm a million miles away from home, I can lose all that I have, and when I feel the pain, I know that I can count on you.
Jesteśmy na schodach Times Square i mam takie widoki za mną z boku.
fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what What spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
Powoli już wracamy do punktu wyjścia. Jedziemy na stację kolejową. Idziemy w sumie. Ruch jest. Tutaj mamy budynek The Helmsley Building. Czas pokazuje, aktualnie taka pora. Bardzo ładnie podświetlony budynek. I tutaj oczywiście roboty, construction.
Mi się wydaje.
Jesteśmy już na Grand Central i idziemy szykować się do pociągu. O, jakieś ptaszki tutaj wleciały. A, teraz nie wylecą.
hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Jesteśmy już w pociągu. Udało nam się, bo od razu żeśmy przyszli i za chwilę był pociąg. Weszliśmy, siedzimy, mamy fajne siedzenia i jedziemy. Także dziękuję, do zobaczenia, buziaki, pa, pa.
Fill my heart with song and let me sing forevermore.